To szósty odcinek z gry o ludziku. Tak, szósty. A w siódmym będzie niespodzianka w tej grze. Chyba. Bo nie wiem w sumie nawet. Ale wiem, że będzie. Albo nie. Dobra, nie wiem. Ale wiem, że coś będzie w siódmym. Bo patrzyłem na YouTube i tam coś było. I dzisiaj jeszcze to nagram. Może wrzucę dwa na raz. Kto wie. To są cave'y. I to są gęsie. To są mega wkurzone. Matko, one latają! A! Ała! Co to są za kaczki jakieś? Nie dorwiesz mnie! A! A! Co jest z tymi kaczkami nie tak? Za przeproszeniem, ale te kaczki są jakieś opętane. A co tu jest? Tu. Nietoperze! No chyba atakują? No na pewno atakują. To już chyba każdy wie. No znowu kaczka! Czemu wszędzie są te przeklęte kaczki? A tu co jest? Nie. Czekajcie. Jak mam się, przepraszam, tu dostać? Chyba że to jakaś sztuczka jest. Ej, jak mam się tam dostać? Ale to się później zrobi. Na razie trzeba... Dobra, nie wiem, co tu jest, ale chcę wiedzieć, co tu jest. Albo będziemy uciekać w górę, albo na dół, kto wie. Albo w bok. O matko, zbierz pięćset punktów, no cudowne. No, jak to inni mogli zrobić, nie? No, jak? Trzeba zbierać punkty. Basenowić. Mm. Trzeba robić triki. Mega triki. A co jak dosięgnę podłogi? Mm. Mm. No. Mm. Jednak mi się nie uda. No kto by pomyślał?
Nie chcę się denerwować. Nienawidzę w tej grze takich challenge'y. A co tu jest na dole? Pewnie, że nic. Jak w każdej innej grze. I tu coś jest! Ej! Coś tu jest! Muszę tu wejść. Gwiazdka! Ała! Nie! Gdzie ja jestem? A tu się da utopić? Ej, tu się nie da utopić! To dobrze. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Nikt tego nie wie. Przepraszam, ale jak? A, to było od razu mówić. Mamy jedno... Oła! Znowu! Serio? A fajnie się w tej grze pływa. Dziwo. Jakbym uciekał. Patrz, cyk, cyk. Gonią mnie złe kaczki. Nie widzisz mnie. Ja nie istnieję. Ja nie istnieję. Ała! Nie istnieję! Walnij w ścianę! Idź do wody. Matko, ona lata! Ma tylko dwie kaczki. No chodź. Co? A! A, masz! Będę kaczki kopał. Dobra. Nie wiem, gdzie teraz idę. Jak zwykle. Nie wiem, co robię. I nic nie mogę powiedzieć, ale... Wow. Ej. Co to jest? Pod wodą pływamy, fajne. Podoba mi się. Gwiazdka! Nie! Nie! A nie, czekaj. Nie, czekaj, czekaj. Weźmiemy sobie... Sztuczkę zrobimy. Nie mogę wręcz. Nie. Czekaj, będziemy płynąć tak, czekaj.
No nie! Wcześniej mi się udawało. Mm. A czekaj. Mm. No, bez jaj. Czekaj, rozpędzę się. No wreszcie! Dobra. Ile ten filmik trwa? siedem minut. Ile zdobyłem? Połowę, minus to, minus to, dobra. Popływamy sobie w jacuzzi. Ale co tu? O, tu jeszcze jest? Daj, będę, będziemy biegli po wodzie. Jak to na mężczyznów przystało. Bieganie po wodzie to jest ekstremalny zawód. Bo nikt tego nie pod... Przepraszam, co się właściwie stało teraz? Czekaj, zob- zobaczymy jeszcze raz. Gra się popsuła i mnie wywaliło tam. Bo dostałem od tego i ja poleciałem roz... I to jest teleporter, tylko taki darmowy. No dawaj. Płyń tu. Idź tu i czekaj. No, no niech mnie to popchnie. Mm. Pchnij mnie. No co to ma być? Dobra, nie. Nie, nie, lecimy z całej pety. Nie, nie, nie. A! Dobra, ja tam nurkuję. O, płynę sobie do Dino. Jabadobada. Jabada. Muszę dotrzeć do Dino. To jest moja święta misja, dotrzeć do Dino. Dobra. Czyli... Zdobyłem? Mhm. No dobra. Tak średnio powiem. Nowa czapka! Dobra. Widzowie. Ten poziom zabiera nową rzecz. Tędy nie da się przejść, jak sami widzicie. Pokażę wam jedynie to, co się znajduje tu. Tu znajduje się ściana ludzi, którą musimy pokonać dzięki mieczowi. A teraz do widzenia, widzowie!